Myślicie, że modne jest niepicie? Otóż Łukasz wprowadza e, no, modę na niepalenie w dzisiejszym odcinku.
Zawsze, zawsze twierdziłem, że papierosy są za tanie i ktoś mnie w końcu usłyszał.
Łukasz rzucił palenie.
Rok temu.
Jest to, jest to łatwa sprawa, ponieważ już powtórzył ten motyw kilka razy.
Zgadza się, za każdym razem mi się udawało.
Będzie więc o akcyzie i o tym, czy dodatkowe opodatkowanie papierochów, nienawidzę papierochów, powoduje, że rzeczywiście mniej palimy. Na mnie to w ogóle nie wpływa, ponieważ nie palę w ogóle. I czy, czy, czy głównym celem, który stoi za podwyżką akcyzy, nie jest przypadkiem to, że po prostu państwo chce nas ołupić bardziej jeszcze. Siemanko, witam w moim pokoju, nazywam się Kamil Fejfer.
A ja, Łukasz Komuda, kłaniam się nisko.
Jesteśmy Ekonomia i cała reszta i dzisiaj będziemy rozmawiać o papierochach. Fu, fu, w odcinku przybywaj. Fu, papierochy. Wiesz, ile papierosów w życiu spaliłem w sumie?
Ile?
Nie wiem, <laughs> ale myślę, że w całości tak doszłoby do dwóch może.
Naprawdę? Dwa papierosy spaliłeś w całym życiu?
No, no, ale to rozłożone było na wiele lat.
Aha, jeszcze odcinkowo to paliłeś.
Odcinkowo. Nie, to nie, nie jest tak, że wypaliłem całego papierosa, później wypaliłem drugiego. Nie, najpierw wypaliłem tam jedną dziesiątą, później gdzieś tam jedną piątą. Tak.
No to ja pewnie parę tysięcy wypaliłem, jakby policzyć.
Eee, presja rówieśnicza to nic na mnie nie, nie zadziałała. Nic.
Wspaniale.
Takie takie
Jestem, jestem z siebie taki dumny. Na pewno z alkoholem było dokładnie tak samo. Też presja nie zadziałała w ogóle. Nie, nie, już nie wspominając o innych używkach.
eee.
To zacznijmy od kilku, te, kilku takich przerażających statystyk, które zwykle towarzyszą tematowi palenia papierosów. Po pierwsze, powoduje trzydzieści procent zgonów z powodu wystąpienia nowotworu. Po drugie, jeśli chodzi o nowotwór płuca, to w dziewięćdziesięciu trzech przypadków u mężczyzn i w siedemdziesięciu siedmiu przypadkach, procent przypadków u kobiet wynika z, właśnie to palenie jest przyczyną tego, że te nowotwory się pojawiły. I jeśli chodzi o taką najbardziej straszliwą statystykę, to siedem, siedemdziesiąt tysięcy zgonów co roku można przypisać paleniu tytoniu na czterysta mniej więcej tysięcy zgonów. Tyle mamy mniej więcej zgonów statystycznie.
Mhm. To oczywiście nie, nie oznacza, że te siedemdziesiąt tysięcy zgonów by nie nastąpiło chyba. Czy, czy oznacza? Tylko żeby jakby, jakby i tak by, i tak by umarły.
No gdyby te osoby, gdyby w ogóle palenia nie było, gdyby nie palenie nie istniało, to no, no nie, no to umarłyby później, ale nie umarłyby w danym momencie, tak? Znaczy z, przyczyna była związana wyindukowana przez palenie tytoniu.
Tak. Tak, dobra, to, to, to głupia uwaga. To tak jak <laughs> jakby na przykład ludzie nie ginęli w wypadkach drogowych, to też kiedyś by umarli.
I jeszcze bym dodał taką ostatnią, ostatni fakt, że francuska agencja badania raka stwierdziła, że dym tytoniowy jest toksyną klasy A. I dla toksyn klasy A nie ma bezpiecznego stężenia, nie ma bezpiecznej ilości, którą można spożyć, którą można w ten czy inny sposób przyjąć do organizmu i czuć się bezpiecznie.
Mhm.
Tutaj każda ilość tak naprawdę jest źródłem ryzyka związanego z, ze zdrowiem, tak, z nowotworzeniem.
Mhm. Mhm.
Jakie są koszty społeczne wyrażone w złotówkach? Otóż w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku profesor Andrzej Fala, ekspert od właśnie tej tematyki, przygotował opinię na prośbę Biura Analiz Sejmowych i tam oszacował orientacyjny koszt bezpośredni nałogu tytoniowego w Polsce, czyli taki, który jest związany z leczeniem osób, które zachorowały ze względu na to, że z-, z-, zostały właśnie wyindukowane nowotwory u tych osób.
Mhm.
Więc y, są też inne choroby, y, które się zdarzają częściej, na przykład choroby układu krążenia, które, którym rozwojowi sprzyja palenie papierosów i on te koszty oszacował na pięćdziesiąt miliardów złotych, czyli mniej więcej jedna trzecia budżetu N F Z idzie na leczenie ludzi związane z chorobami przyspieszonymi lub wywołanymi przez palenie.
Mhm. Mhm. Ciekawe. Ciekawe. E, pytanie spoza konkursu. Czy uważasz, że osoby w takim razie, które palą, powinny płacić większą składkę na przykład?
No, mo-, mogą płacić większą składkę w, w, w cenie paczki papierosów.
Fajek.
No, po prostu w ten sposób.
Mm.
Jakby każda
Nie, nie, uda się dobilansować? To nie da się. Czyli jeżeli to jest piętnaście, pięćdziesiąt miliardów złotych.
akcyza i V A T na, bądź jak, jeszcze jakaś inna opłata związana z paleniem tytoniu powinna być jeszcze większa, żeby, żeby to doważyć, dlatego że oprócz tego koszta, ko-, oprócz tych kosztów związanych z leczeniem osób, które zapadły na jakieś choroby związane z paleniem, wywołane przez palenie, profesor Fala oszacował, że jest jeszcze czterdzieści dwa miliardy złotych straty dla gospodarki związanych z chodzeniem na papieroska, ale przede wszystkim z okresem leczenia u osób, które zapadły na przykład wcześniej na jakieś choroby związane z paleniem.
Mhm. Mhm, mhm, mhm. Mhm. Okej, okej, okej. Czyli, czyli na przykład w używkach takich jak w, przy, przy nadużywaniu takich rzeczy jak, jak papierosy czy alkohol, to nie tyle składka powinna być większa, ile w te mm, koszty leczenia powinny być wkalkulowane w samą używkę. Bo to tak naprawdę, wiesz, to do, do czego zmierzam, do tego, że to jest otwieranie pewnej, pewnej furtki. Znaczy nagle się okazuje, że co, jakby osoby otyłe będą płacić większą składkę, a to w takim razie może nie tylko osoby otyłe, ale też osoby, które nie uprawiają sportu, będą płacić większą składkę.
To przestaje się robić system powszechny i zaczyna być jakimś dziwnym systemem z selekcją obywateli.
Mhm. Mhm.
Nie, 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 niespecjalnie mi się to podoba.
No, co, co ja poradzę?
No okej.
Co ja poradzę? No, natomiast oczywiście państwo też wyciąga jakieś pieniądze z, z tego faktu, że ludzie kupują i palą papierosy. Nie znalazłem nowszych danych, ale dane za dwa tysiące dziewiętnasty rok, jaki udało mi się znaleźć, mówią o tym, że wtedy wyciągnęliśmy dwadzieścia i dziewięć dziesiątych miliarda złotych z akcyzy i sześć i dziewięć dziesiątych, sześć i cztery dziesiąte miliarda złotych z V A T-u.
Mhm. Mhm.
Czyli razem to będzie jakieś dwadzieścia siedem miliardów złotych.
Mhm.
Jak widać, to połowa tego, co wydaliśmy na leczenie potem osób, które, które zapadły na choroby związane z paleniem.
Czyli fajki powinny być tak naprawdę dwa razy droższe, jeżeli byśmy mówili o tym, żeby je równoważyć.
Więc nie, nie, wpływy państwa powinny być dwa razy droższe, żeby przynajmniej pokryć koszty leczenia.
E...
Wpływy państwa z V A T-u i akcyzy.
Okej, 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 okej. No, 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 no.
To nie mówię o tym, że fajki powinny być dwa razy droższe, tylko te wpływy.
Dwa razy droższe, tak, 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 tak.
No właśnie, jak doważamy tą cenę, do, doważamy tą cenę papierosów po to, żeby przynajmniej częściowo pokryć koszty związane z, z, z kosztami, które palenie wywołuje. No mamy akcyzę. Akcyzę, która jest w kilku różnych dziwnych produktach, jakie w, w Polsce się sprzedaje. Mamy akcyzę na alkohol, ale mamy też na akcyzę na paliwa.
Mamy.
No, mamy akcyzę na paliwa, to już trudniej znaleźć jakąś takie źródło związane ze szkodzeniem.
Wydaje, wydaje mi się, że akcyza na paliwa jest, bo tak.
No, po prostu źródło dochodu i koniec.
Generalnie, bo, bo tak, tak, tak.
No, więc tutaj nie, nie jest to reakcja na jakieś negatywne zjawisko, tylko po prostu źródło fiskalne. Natomiast no tutaj, tutaj możemy właśnie powoływać się na to, że chodzi nam o to, żeby ludzie mniej palili i żeby mniej ludzi w ogóle paliło. W ile tej akcyzy mamy w paczce papierosów? W badaniu, które będę jeszcze cytował, oszacowano, że to jest około jedenaście złotych na paczkę ta akcyza, czyli mniej więcej połowa, trochę więcej wydaje mi się niż połowa ceny detalicznej papierosów.
Mhm.
Jest to kwota, która jest bardzo specyficznie wyliczana, o czym powiem dalej, natomiast no, ministerstwo też zdecydowało, że czas do, do, dociążyć trochę cenę papierosów i zwiększyć tą akcyzę. I dlatego, że ona miała okresy, kiedy tak naprawdę była zupełnie nie, nie zwiększana, czy akcyza była stała po prostu, pobierano cały czas mniej więcej tyle, tyle samo, tyle samo pieniędzy.
Mhm, mhm.
No i teraz z, oczywiście ze względów na potrzeby finansowe państwa, ale także ze względów na głosy tych, którzy apelują o to, żeby zniechęcać Polaków do palenia,
Mhm.
zdecydowano, że ta akcyza będzie się zwiększać i pierwotna propozycja była w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i to miał być taki łagodny, stopniowy wzrost do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku tej, tej akcyzy, tak żeby doszła mniej więcej do czternastu złotych w paczce.
Mhm.
Natomiast w ubiegłym roku resort finansów stwierdził, że on jednak trochę dociśnie jeśli chodzi o to tempo zwiększania akcyzy i ostatecznie ta akcyza ma znaleźć się na poziomie siedemnastu złotych w cenie paczki w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym.
Mhm.
No i właśnie tutaj się otwiera pytanie, czy to już jest ta ewidentna zachłanność fiskusa i czy można jakoś udowodnić, że te podwyższanie akcyzy, a więc podwyższanie ceny papierosów będzie wpływało na to, że ludzie palą mniej.
Mhm. No ale to, to czekaj, e, czy ministerstwo zdecydowało o zwiększeniu akcyzy, tłumacząc to ograniczeniem, e, w sensie takim tworzeniem impulsu do ograniczenia palenia, czy...
Tak naprawdę to jest główna argumentacja, jeśli chodzi o, o, o jakby oficjalne kanały komunikacji.
Mhm.
Natomiast jakby no nie ukrywa się też, że to jest również źródło fiskalne. Natomiast biorąc pod uwagę, że mniej osób będzie paliło, to oczywiście otwiera się pytanie, czy na którym miejscu krzywej Laffera jesteśmy.
Krzywa Laffera.
Słynnej krzywej Laffera po przekroczeniu punktu
Jakiś maksimum, tak.
szczytowego zaczyna nam spadać wpływ,
Po, pomimo wzrostu, wzrostu opodatkowania zaczynają nas spadać wpływy.
wpływy, zgadza się. Więc oczywiście zawsze są, zawsze są hasła o tym, że jak podwyższamy jakieś podatki typu akcyza, to właśnie, że jesteśmy za górką krzywej Laffera i tak naprawdę państwo nic na tym nie zyska, tylko będzie nękać obywateli.
Znaczy, jeżeli w tym przypadku by tak było, no to chyba problemu nie ma zbyt wielkiego. W sensie, być może jest problem po, po, po wpływy do, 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 ludzie, ludzie mniej palą, więc jest oszczędność w, innym, w innej części systemu, czyli na przykład w systemie ochrony zdrowia oraz w tych miejscach, gdzie ludzie chodzą na, na peta w, w pracy.
No mniejsze wpływy do budżetu, ale ludzie zdecydowanie mniej palą.
Ja myślę, że jeżeli by e, ludzie przestali palić, to chodziliby na coś innego, na przykład na peta te czekoladowego. Czekoladowe pety paliłem w tym, w, wspaniałe były, Boże.
Jezu. Straszne.
Bardzo dobre czekolady, w sensie takie czekoladki, nie takie o smaku czekoladowym.
A, aha. A ja myślałem, że coś, co pachnie czekoladą, czy coś takiego, to brzmi, brzmi straszliwie.
W podstawówce. Nie, fu. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie.
Brz-
Czekoladowe w sklepiku szkolnym bardzo pyszne były.
Brzmi jak cygara, które kiedyś miałem okazję palić i miały pachnąć czekoladą, ale głównie waliły, waliły po prostu skarpetą.
Ja w ogóle nie, nie rozumiem, w jaki sposób tak naprawdę się uzależnić od papierosów. Nie chcę tutaj, wiesz, promować innych używek, ale inne używki dają jakiś to coś człowiek, ale to śmierdzi. Człowiek się po tym źle czuje.
Moja hipoteza jest taka, że to się wiąże z tym rytuałem, który cię zmusza do tego, żeby wyjść na zewnątrz i, i, i zapalić i w, skupiasz się, twoje myśli się oddalają, patrzysz, wiesz, twój wzrok gdzieś tam zawisa na horyzoncie, że o to tu bardziej chodzi niż o...
Papierosy czekoladowe z, z, z
I do tego jeszcze pewnie strzał dopaminy związany z tym, że jakby wypełniłeś Wypełniłeś tą lukę, te, te, wiesz, masz
pestki jedz. Luka, ma, ma, masz płuca, w nich jest luka, którą należy wypełnić dymem na przykład.
No jeżeli się przyzwyczaisz do palenia, to tak, to, tak, tak, to, to czujesz, czujesz, czujesz taki silny impuls do tego, żeby sięgnąć po tą fajkę.
Bardzo, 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 bardzo ciekawe, bardzo dziwne.
Dobra, zacznijmy może od tego, czy papierosy w Polsce są tanie, czy też drogie. I żeby odpowiedzieć na to pytanie, zacznijmy od takiego porównania międzynarodowego. Otóż w Eurostacie można znaleźć informację o cenie, średniej cenie paczki papierosów w Polsce w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i w przeliczeniu na euro Eurostat doliczył się, że to było wtedy trzy i piętnaście eurocentów, trzy euro i piętnaście eurocentów. I okazało, okazało się, że na terenie Unii Europejskiej tylko w Bułgarii były tańsze papierosy.
Mhm.
Polska miała niemal najtańsze papierosy w całej Unii. To niezbyt dobrze świadczy o naszej polityce profilaktyki palenia papierosów.
Mhm.
Najdroższe papierosy były w Irlandii, kosztowały czternaście i trzy dziesiąte euro za paczkę, czyli były cztery i półkrotnie droższe niż, niż te.
Średnia cena pięć sześćdziesiąt sześć euro dla, dla Unii, nie wiem, czy powiedziałeś.
Tak, tak, pięć sześćdziesiąt sześć nie powiedziałem, ale to, ale to warto na to zwrócić uwagę i porównać do tych trzech piętnastu w naszym kraju. W, no, to jest jakby jeden czynnik po, pozwalający odpowiedzieć na pytanie, czy one są drogie. Nie są drogie, no na tle Europy są jedne z tańszych.
Mhm.
Natomiast jest jeszcze jeden, jedno zjawisko. Otóż ze względu na to, jak jest nalica-, naliczana akcyza i jak te papierosy wyglądają, jeśli chodzi o ich dostępność cenową oraz to, jak zmieniają się dochody Polaków, papierosy w ostatnich latach stawały się coraz bardziej dostępne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Realne dochody Polaków rosły szybciej niż ceny papierosów.
Mhm. Czyli papierosy, tak, cena.
W, w efekcie z pensji mogliśmy sobie pozwolić na coraz więcej i więcej i więcej papierosów.
Aha.
W, od dwa tysiące czternastego roku o pięćdziesiąt cztery procent zwiększyła się liczba papierosów, które można kupić za przeciętną płacę. Wyliczają Maciej Albinowski i Piotr Lewandowski z Instytutu Badań Strukturalnych w swojej pracy pod tytułem Czy podwyżka akcyzy na wyroby tytoniowe przyniesie korzyści zdrowotne? I ta właśnie praca nas zainspirowała do stworzenia tego odcinka.
Mhm. No to jedziesz.
No, więc jak liczona jest akcyza? Bo wspomniałem o tym, że ona jest taka dziwna i trochę jej sposób naliczania ma wpływ na to, że nie tłumi ona tego instynktu palenia, jak, jak, jaki się w ludziach pojawia, tylko jej siła, jej, jej znaczenie maleje z czasem.
Mhm.
Otóż akcyza na papierosy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wynosiła dwieście siedemdziesiąt osiem złotych za tysiąc sztuk, czyli inaczej mówiąc dwadzieścia siedem groszy za sztukę.
Co, co, by, co się przekładało na jakieś pięć i pół złotego na paczkę, dwudziestosztukową paczkę papierosów.
Mhm.
Ale to jest tylko część akcyzy, bo druga część jest procentowo naliczana. To jest trzydzieści dwa procent od maksymalnej ceny detalicznej paczki papierosów. I to jest drugie tyle tej akcyzy. Więc mamy te dwieście siedemdziesiąt osiem złotych. To jest jakby sztywna stawka. Gdybyśmy jej nie podwyższali, to na skutek inflacji ta akcyza, te dwadzieścia siedem groszy, ważyłoby mniej i mniej i mniej i mniej z upływającymi latami.
Mhm. Real, realnie by, tak, tak.
Więc w, teraz, kiedy mówimy o tym, co planował, co planowało Ministerstwo Finansów, ono planowało podwyższyć tę, tą akcyzę do trzystu sześćdziesięciu siedmiu złotych w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku za tysiąc sztuk.
Mhm.
Natomiast po przyspieszeniu tej podwyżki ostatecznie stanęło na czterystu siedemdziesięciu sześciu złotych.
Czy to jest związane z inflacją?
To jest związane z tym, że żeby zintensyfikować ten impuls zniechęcający do palenia, żeby faktycznie cenowo zmniejszać dostępność papierosów.
Mhm. Mhm.
Tak to można odczytać. Właśnie Maciej Albinowski, Piotr Lewandowski policzyli, obserwując, jak się do tej pory zmieniała wartość tej akcyzy, że w, mimo znacznego wzrostu, na skutek powolnego wzrostu akcyzy do tej pory i znacznego wzrostu inflacji, faktyczna akcyza pobierana od paczki papierosów w latach w cenach z dwa tysiące piętnastego roku wynosi w tej chwili nie jedenaście złotych, a sześć złotych. Czyli tak naprawdę ta akcyza to jest tak jakby taką akcyzą sprzed lat, sprzed wielu, wielu lat.
Mhm. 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 Mhm.
Gdybyśmy utrzymali ten plan, który był do tej pory, ten, ten pierwotny z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku plan podwyższania akcyzy na papierosy, to tak naprawdę inflacja nieco zniwelowałaby te podwyżki. Efekt byłby taki, że no, tak naprawdę realnie nie dochodzilibyśmy do, do tych czternastu złotych nominalnych, tylko te, te, te realne wartości tej akcyzy sięgałyby w cenach znowu z dwa tysiące piętnastego roku około ośmiu złotych.
Mhm.
Czyli to, to podwyżka byłaby, ale ona byłaby mało znacząca, a biorąc pod uwagę, że realnie płace rosną, tak naprawdę ścigalibyśmy się z, z tymi płacami i te papierosy wcale nie przestawałyby być mniej dostępne.
To i tak.
W, natomiast ta większa podwyżka będzie oznaczała, że te papierosy faktycznie będą drożały. W, warto powiedzieć teraz, jakie byłyby skutki palenia papierosów, a właściwie tego, co przyniosłaby podwyżki akcyzy na, dla palaczy w tej perspektywie do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku.
Mhm.
Otóż właśnie dwóch badaczy z Instytutu Badań Strukturalnych starało się to policzyć, a zrobili to w dość ciekawy sposób. Otóż e, obserwowali oni elastyczność cenową papierosów dla dziewięciu grup demograficznych obywateli, dziewięciu grup gospodarstw domowych.
Mhm.
One się różnią wie-, wiekowo i pod względem wykształcenia. Okazuje się, że zarówno pod względem wieku, jak i pod względem wykształcenia różnimy się demograficznie, jeśli chodzi o to, jak często palimy i jak łatwo rezygnujemy ewentualnie z palenia.
Mhm, mhm.
No, elastyczność cenowa to jest wrażliwość nasza na wysokość ceny danego produktu, czyli jest, elastyczność jest wysoka, jeżeli niewielka podwyżka ceny powoduje dużą reakcję, czyli na przykład duże zniechęcenie do korzystania z tego produktu.
Ciekawe. Mhm. Mhm.
I co wyszło badaczom? Badaczom wyszło, że gdybyśmy się trzymali tego pierwotnego planu, takiego łagodnego podwyższania akcyzy na papierosy, to z siedmiu milionów trzystu tysięcy palaczy w Polsce w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zrobiłoby się tych palaczy około siedmiu milionów, czyli trzysta milionów palaczy, tak, do dwa tysiące dwudziestego siódmego.
Do dwa tysiące dwudziestego siódmego.
Czyli przez cztery lata ubyłoby trzysta tysięcy palaczy.
A wiadomo, w której grupie naj-, najbardziej by było? Cisza.
Naj, najbardziej, naj, naj, znaczy najwrażliwsi na zmiany cenowe są osoby o średnich i wyższych dochodach paradoksalnie i osoby o, o przede wszystkim wyższym, średnim i wyższym wykształceniu.
A to ciekawe. Aha, aha.
Osoby takie najbardziej, można powiedzieć, najczęściej palące i najtrudniej rezygnujące z papierosów to są osoby o niskich dochodach i o niskim wykształceniu.
Ciekawe. A było wyjaśnione dlaczego?
Tak po prostu jest, tak wynika z badań. Nie, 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 nie znam wyjaśnień tego.
Aha, aha, aha. Bardzo, bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. Może na to się po prostu nakłada też pewna świadomość, nie?
Y-
Ehm, przy świadomości takiej, e, szkodliwości, e, i pewnym takim kulturowym, kulturowej stygmie, która jest jednak w klasach wyższych, średnich, e, na rzeczy, które są niezdrowe, jakby ten dodatkowy element zniechęcający w postaci wyższej akcyzy i wyższej ceny może, wiesz, składać się, w sensie te, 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 te dwa, dwa czynniki, czyli wyższa cena, e, e, oraz pe-, pewne tabu, może skłaniać więcej osób do tego, że, że będą rezygnowały z, z palenia.
wyższych. Ja myślę, że też jest jakaś korelacja związana z dochodami, to znaczy osoby, które mają wyższe dochody, mo- mogą palić rzadziej, to co jest skorelowane z wykształceniem między innymi, mogą palić rzadziej niż osoby o niższych dochodach, a w, jakby tutaj się pojawia taka, takie pytanie, czy mamy prawo ludziom o niskim dochodach odbierać im przyjemność dymka.
Mhm. Mhm.
No ale zostawiam to jakby pytanie zawieszone, zawieszone w powietrzu jak dym z papierosa. Dobrze.
Oj, będzie pocięte, pocięte będą zasięgi.
<laughs> Dobrze. Co wyszło badaczom, gdy przyjrzeli się temu planowi szybkiego podwyższania akcyzy? Otóż okazało się, że ta liczba palaczy zmniejszyłaby się dodatkowo o dwieście dwadzieścia tysięcy, czyli byłoby około pięćset dwadzieścia tysięcy palaczy mniej w tym już przyjętym programie podwyższania akcyzy, jakie Ministerstwo Finansów zaakceptowało.
Do tego mamy jeszcze jedną korzyść, o której warto wspomnieć. Otóż badania Michała Stokłosy, Katarzyny Pogorzelczyk i Łukasza Balwickiego pokazują, że wzrost ceny papierosów o dziesięć procent zmniejsza ryzyko inicjacji palenia wśród polskiej młodzieży o dziesięć do piętnastu procent, czyli to młodzież jest wyjątkowo wrażliwa na to, jak dostępne cenowo są papierosy.
Mhm. Mhm.
Jeżeli one są wyraźnie droższe, to rzadziej sięgają po te papierosy i rzadziej uzależniają się w bardzo młodym wieku.
Mhm, mhm. Mhm.
Co jest jakby nie do, nie, nie do przecenienia, dlatego że najbardziej, e, najłatwiej można powiedzieć wejść w młodym wieku w...
Tak, tak, tak. I najlepiej pewnie jest, Boże, znowu banał. Najlepiej lepiej jest zapobiegać niż później leczyć. W sensie wtedy masz, e, odejmujesz wszystkie koszty, które pojawiłyby się w przeciwnym razie, czyli w takim, w takim wypadku, kiedy ludzie zaczęliby palić.
No zgadza się, a ten, a ja ze swojej właśnie biografii przytoczę, że akurat ja, ja, ja miałem okresy palenia i e, zacząłem palić w wieku trzydziestu, trzydziestu paru lat.
Dwu, dwunastu lat.
Nie, nie. Dlatego, że pracowałem w redakcji, w której prawie wszyscy palili
I, to, <coughs> i później, ej młody, młody, ze mną się nie napalisz?
i naczelny... Nie, nie, na szczęście nie namawiali w ten sposób, natomiast było tak, że naczelny też nie palił i bardzo często przychodziły mu nowe pomysły do głowy, no, nowa robota, która jest do zrobienia. Kiedy wychodził, żeby się podzielić tym i obdzielić tą robotą swoich podkomendnych, to ja byłem jedynym niepalącym na sali, że tak powiem, na open space, na którym, w którym pracowaliśmy. W związku z tym ja dostawałem dodatkowe zadanie. I wszyscy palacze sobie szli powiedzmy o szóstej do, do domu, natomiast ja zostawałem kilka godzin dłużej, bo miałem dodatkowe zadania do wykonania i stwierdziłem, że jak nie zacznę palić, to mnie wykończy.
<laughs> Było, było palić czekoladowe papierosy ze sklepiku szkolnego.
I zacząłem palić. Wy, wychodziłem z soczkiem, były takie momenty, ale on mnie zgarniał, bo widział, że nie palę. Także, także obwiniam, obwiniam szefa, obwiniam szefa za, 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 za to moje wejście w nałóg.
Przerywamy program, żeby pozdrowić serdecznie naszych najhojniejszych patronów i patronki.
A są to Marcelina Zawisza, Sabina Śliwka i Stary Komunista.
Jeżeli uważacie, że to, co robimy, ma sens i jakość, to zachęcamy do, do wsparcia nas na Patronite. Jeżeli wesprzecie nas kwotą dwadzieścia złotych lub większą, trafiacie na specjalną grupkę. Możecie nam również postawić wirtualną kawę na portalu Buy Coffee T O.
T O. Skoro mamy takie dobre wieści dotyczące tego, że faktycznie to zwiększenie akcyzy będzie zmniejszało nam liczbę palaczy o ponad pół miliona, to pojawiają się pytania, no dobrze, czy, czy oni się nie przerzucą przypadkiem na inne formy przyjmowania tytoniu?
Mhm.
Mamy e-papierosy, mamy te, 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 te takie papierosy podgrzewane.
No to, to chyba to samo.
To nie do końca to samo, bo w e-papierosach masz liquid, a, czyli płyn z nikotyną albo bez nikotyny, a w, w tych podgrzewanych masz faktycznie tytoń, który jest specjalnie podgrzewany grzałką.
Aha. No, no. Okej, okej, okej.
Jest inaczej, inaczej generowane jakby wchłanianie tego, te, tego wejporu, tego świństwa do, do płuc, tak.
Świństwa.
No więc okazuje się, że Ministerstwo Finansów było na tyle sprytne, że praktycznie wszystkie inne formy przyjmowania tytoniu, czyli tytoń, który się roluje samodzielnie, właśnie e-papierosy i te podgrzewane papierosy, wszystko zostało obciążone większą akcyzą, znaczy przy, zwiększenie akcyzy w tych rodzajach produktów jest jeszcze większe niż w przypadku papierosów, gdzie mówimy o wzroście akcyzy o dwadzieścia pięć procent w roku dwa tysiące dwudziestym piątym i o dwadzieścia procent i piętnaście procent w dwóch kolejnych latach, dwudziestym szóstym i dwudziestym siódmym.
Mhm, mhm. Mhm, mhm. Mhm.
Natomiast kolejne pytanie, które się pojawia, no dobrze, no to ludzie się przerzucą oczywiście na papierosy bez akcyzy, tak, przemycane.
Mhm.
No i oczywiście do pewnego stopnia to zjawisko wystąpi. No nie da się temu zaprzeczyć, że jest pewna grupa palaczy, która sięga po papierosy z akcyzy, ale oni już do pewnego stopnia już teraz mają yy, impuls do tego, no bo papierosy bez akcyzy są tańsze ewidentnie, tak, zdecydowanie tańsze.
Mhm. No ale wra-, ale wraz ze wzrostem ceny papierosów ten impuls będzie silniejszy.
No tak, to prawda. Natomiast w K P M G oszacowało, że w tym momencie, jeśli chodzi o konsumowane papierosy, papierosy z przemytu to jest jakieś pięć i pół, pięć i dwie dziesiąte procent wszystkich.
Mhm. Mhm.
W związku z tym to mówi o tym, że niewiele osób tak naprawdę ma dostęp do papierosów z przemytu.
Tak, tak. Mi się, mi się,
Ja miałbym problem, żeby kupić papierosy z przemytu w tym momencie.
mi się też wydaje, że jest jakieś te, takie kulturowe tabu już nałożone na to. Jak w latach dziewięćdziesiątych dużo osób pewnie paliło te, te fajury z, z przemytu, to teraz już tak, wiesz, nie, nie, nie bardzo było to było dobrze widziane, że tak powiem, w dużej części społeczeństwa.
Jak to się wzbogaciliśmy, jak to teraz nam się w głowach przywraca.
Mhm. E, kochani, e, nie palcie papierochów. Papierochy są F, są B.
W każdej postaci.
E, tak, Łukasz wie o tym, bo rzucił i będzie jeszcze rzucał pewnie nieraz.
Nieraz i za każdym razem mi się uda.
<laughs> Fu, fu. E, ciekawe, czy nam e, algorytm, ale nas potnie, nas potnie za te słowa papierosy, papierosy, fu. E, dziękujemy za uwagę, trzymajcie się, nie palcie tam rzeczy.
Do zobaczenia i do usłyszenia.
Pa, pa.